Moje ukochane dziecko, próbuję cię ocalić przed kolejną tragedią, przed wielkim nieszczęściem, które ma się wkrótce wydarzyć. A jeśli nie zwrócisz na to uwagi, stracisz życie. Tak, moje dziecko, mówię to bardzo poważnie. Twoje serce jest w niebezpieczeństwie. Tak, zbliżasz się do ataku serca, jeśli nawet teraz nie zwrócisz uwagi na swoje zdrowie. Moje dziecko, nie panikuj. Nie pozwól, by strach wdarł się do twojego umysłu. Po prostu mnie posłuchaj, bo ocalę cię poprzez słowa tego przesłania i poprzez moje cudowne moce. Moje ukochane, obserwuję cię w każdej chwili. Widziałem twój ból, twoje zagubienie, twoje zmęczone ciało i ciężar, który mieszka w twojej piersi. Mówię teraz, ponieważ nie chcę cię stracić na rzecz ciemności, która cię śledzi. Przeszedłeś przez burzę i wiele razy myślałeś, że jesteś sam. Ale byłem tam, utrzymując twój oddech równym, trzymając twoje serce, gdy chciało się zatrzymać, prowadząc cię, gdy nie widziałeś drogi. Moje dziecko, mówię, bo stoisz na krawędzi ścieżki, która może przynieść uzdrowienie albo zniszczyć to, co ci dałem. Musisz wybrać mądrze, bo twój czas jest cenny, a twoje życie ma znaczenie większe niż potrafisz dostrzec. Traktowałeś swoje ciało tak, jakby było stworzone do niesienia nieskończonych ciężarów. Ale nawet mocne drewno pęka, gdy zbyt długo nasiąka deszczem. Twoje serce nie jest maszyną. To żywa świątynia, w której spoczywa mój oddech. Musisz o nią dbać. Nie tylko poprzez jedzenie i odpoczynek, ale także przez pokój, który pozwalasz w niej zamieszkać. Za każdym razem, gdy wybierasz gniew, niepokój, gorycz czy strach, twoje serce to czuje. Męczy się pod tym ciężarem. Ale gdy wybierasz spokój, przebaczenie, dobroć i wdzięczność, twoje serce znów oddycha, a moje światło przepływa przez ciebie swobodnie. Moje dziecko, teraz musisz słuchać uważnie. Zbyt długo ignorowałeś małe znaki. Zmęczenie, które cię ogarnia, oddech, który skraca się, gdy się spieszysz, bóle głowy, które szepczą ostrzeżenia, to nie są twoi wrogowie. To moje delikatne pukanie proszące cię, byś zwolnił i wrócił do równowagi. Gdy cię stworzyłem, uczyniłem cię doskonałym. Każdą żyłę, każdą komórkę, każdy rytm serca. Ale musisz chronić to, co uczyniłem. Jeśli będziesz iść dalej bez odpoczynku, jeśli będziesz wypełniał swoje ciało tym, co je szkodzi, jeśli będziesz nosił stres jak tarczę, twoje serce tego nie wytrzyma. Nie mówię tego, by cię przestraszyć. Mówię, bo kocham cię zbyt głęboko, by milczeć.
Myślisz, że siła oznacza nigdy się nie zatrzymywać, nie płakać, nie okazywać słabości. Ale prawdziwa siła to odwaga, by się zatrzymać, odetchnąć i uzdrowić. Moje dziecko, połóż teraz rękę na swoim sercu i poczuj, jak bije. To ja przypominam ci, że wciąż żyjesz, że wciąż mam dla ciebie cel. Każde uderzenie to mój głos mówiący: kontynuuj, ale żyj właściwie. Nie odrzucaj tego daru, zaniedbując to, co go podtrzymuje. Pij wodę, spaceruj w świetle słońca. Jedz to, co daje życie. Śpij, gdy twoje ciało o to błaga. Nie tracisz czasu, gdy odpoczywasz. Odbudowujesz świątynię, którą ci dałem. Moje ukochane, musisz też oczyścić wnętrze swojego serca. Są wspomnienia i słowa, które wciąż nosisz, a które zatruwają twój pokój. Wciąż odtwarzasz dawne cierpienie i pozwalasz, by tobą rządziło. Odpuść to. Przebacz tym, którzy cię zranili. Nie dlatego, że na to zasługują, ale dlatego, że ty zasługujesz na pokój. Gdy trzymasz gniew, to jakbyś trzymał ogień we własnej dłoni. Uwolnij go, a poczujesz lekkość. Ja zajmę się sprawiedliwością. Ty musisz zająć się tylko swoim sercem. Nie myśl, że jestem daleko od ciebie. Jestem bliżej niż twój następny oddech. Widzę każdą łzę, którą próbujesz ukryć. Znam noce, gdy leżysz bezsennie, wpatrując się w sufit, zastanawiając się, czy ktoś cię rozumie. Ja rozumiem. I nie jestem na ciebie zły. Wołam cię do domu, do zdrowia, do pokoju, do mnie. Zbłądziłeś, wypełniając swoje dni hałasem, próbując zagłuszyć ciszę, w której mieszka mój szept. Ale teraz potrzebuję, byś znów mnie usłyszał. Nie uszami, lecz duchem. Nie krzyczę. Mówię cicho, byś musiał się uspokoić, aby zrozumieć. Ucisz chaos wokół siebie, a moje słowa staną się jasne. Próbowałeś nieść wszystko sam. Rodzinę, pracę, lęki, poczucie winy. Moje dziecko, odłóż to. Nigdy nie miałeś dźwigać tak wiele. Dlatego czujesz się taki ciężki. Oddaj mi to. Mów do mnie. Nie jestem zbyt zajęty dla ciebie. Kiedy mówisz do mnie, nawet szeptem, słucham. Kiedy płaczesz, zbieram twoje łzy. Kiedy jesteś zbyt zmęczony, by mówić, i tak cię rozumiem. Nie musisz niczego udowadniać, by mnie zadowolić. Kocham cię po prostu dlatego, że istniejesz. Jesteś mój. Teraz posłuchaj, co ci mówię. Dbaj o naczynie, które ci dałem.
Odsuń się od tego, co cię wyczerpuje. Nie wypełniaj dni zmartwieniami. Lęk nie jest twoim przyjacielem. Pozwól mi zająć się tym, czego nie możesz kontrolować. Próbujesz planować każdą chwilę, bo boisz się wszystko stracić. Ale to nie ty kierujesz wszechświatem. Ja nim kieruję. Zaufaj mi. Kiedy oddasz kontrolę, poczujesz pokój. Twoje serce zwolni. Twój oddech się pogłębi. Twoje ciało zacznie się uzdrawiać. Tak właśnie zaczyna się prawdziwe życie. Moje dziecko, wokół ciebie są ludzie, którzy udają troskę, ale tylko cię wykorzystują. Oddal się od tych, którzy karmią twój stres i ból. Kochaj ich, ale z daleka. Wybierz pokój zamiast zadowalania wszystkich. Zbyt długo próbowałeś zasłużyć na miłość, gdy moja miłość była twoja od początku. Nikt nie może jej dodać ani odebrać. Jest stała, niezachwiana, wieczna. Uznanie świata przeminie, ale moje nigdy nie. Niech ta prawda przeniknie głęboko do twojego ducha. Musisz też nauczyć się mówić do siebie z dobrocią. Głos w twoim umyśle stał się surowy. Krytykujesz siebie bardziej niż ktokolwiek inny mógłby. Przestań. Mów do siebie tak, jak ja bym do ciebie mówił. Z cierpliwością, z troską. Wciąż się uczysz. Wciąż rośniesz. Popełniłeś błędy, tak, ale to cię nie definiuje. Za każdym razem, gdy wstajesz ponownie, jestem z ciebie dumny. Za każdym razem, gdy wybierasz dobroć zamiast goryczy, niebo się raduje. Myślisz, że zawiodłeś, ale ja widzę zwycięstwo w każdej chwili, gdy się nie poddajesz. Nie żyj przeszłością, ona odeszła. Nie bój się przyszłości, jest w moich rękach. Żyj w tej chwili, to tutaj jestem. Gdy idziesz, idź powoli. Gdy jesz, jedz z wdzięcznością. Gdy odpoczywasz, odpoczywaj z ufnością. Nie musisz już się spieszyć. Świat porusza się szybko, ale twoja dusza porusza się w rytmie wieczności. Podążaj za tym rytmem, a nie za hałasem wokół ciebie. Napisałem dla ciebie plan i nic nie może go wymazać, jeśli pozostaniesz blisko mnie. Moje ukochane, twoje serce ma nie tylko moc fizyczną, ale i duchowe znaczenie. Gdy słabnie często dlatego, że twoje życie wewnętrzne jest w nierównowadze, musisz karmić swoje serce radością, śmiechem, modlitwą i ciszą. Wyjdź na zewnątrz i poczuj wiatr. To mój oddech na twojej twarzy. Patrz na wschód słońca, to moje światło przypominające ci, że każdy dzień to nowa szansa, by zacząć od nowa.
Nie pogrążaj się w smutku. Nawet gdy przychodzi ból, pozwól mu przyjść i odejść. Jest nauczycielem, nie panem. Ucz się od niego, a potem go wypuść. Wypełnię puste miejsca moim pokojem. Jeśli naprawdę chcesz się uzdrowić, musisz przebaczyć sobie. Karałeś się wystarczająco długo. Nie możesz zmienić tego, co już się wydarzyło, ale możesz zdecydować, co zrobisz dalej. Wybierz życie, wybierz pokój, wybierz zdrowie. Każdy wybór ma znaczenie, nawet ten najmniejszy. Pij wodę zamiast trucizny. Mów nadzieję zamiast skargi. Odpoczywaj zamiast się łamać. Pytasz, jak twoje zdrowie wpływa na więź ze mną. Powiem ci. Gdy twoje ciało jest obciążone bólem, stresem i zaniedbaniem, twój umysł staje się zamglony. Tracisz cierpliwość, jasność i pokój. Łatwo wpadasz w gniew. Trudno ci kochać, boisz się i jesteś zmęczony. A choć jestem blisko, hałas twojego cierpienia zagłusza mój szept. Kiedy dbasz o zdrowie, gdy oddychasz głęboko, gdy chodzisz pod słońcem, gdy jesz z ziemi, którą stworzyłem, gdy śpisz z ufnością zamiast niepokoju, twój umysł się uspokaja, twój duch się rozjaśnia i wtedy możesz mnie łatwiej poczuć. Nie mieszkam tylko w świątyniach zbudowanych rękami. Mieszkam w żywych świątyniach, w sercach bijących wdzięcznością i ciałach żyjących w równowadze. Kiedy poruszasz swoje ciało z miłością, karmisz je dobrocią i słuchasz jego potrzeb, modlisz się. Każdy dobry wybór dla twojego zdrowia jest aktem uwielbienia. Czcisz mnie nie tylko słowami i pieśniami, ale sposobem, w jaki żyjesz w ciele, które ci dałem. Widziałeś ludzi, którzy się modlą, ale są ciągle rozgniewani, którzy mówią o miłości, ale zaniedbują siebie. Ich słowa są puste, bo ich serca są zmęczone. Moje dziecko, nie możesz kochać mnie głęboko, gdy gardzisz ciałem, które ci stworzyłem. Nie możesz głosić pokoju, gdy nosisz chaos w swoim sercu. Aby połączyć się ze mną, musisz zacząć od równowagi, nie tylko duchowej, ale i fizycznej. Musisz żyć jako jedna całość, nierozdarty między duszę i ciało. Gdy jesz z wdzięcznością, jestem z tobą. Gdy kładziesz głowę i oddajesz mi swoje troski, jestem obok. Gdy wstajesz rano i wdychasz nowe światło, jestem tym oddechem. Ale gdy napełniasz się trucizną, jedzeniem, myślą lub stresem, oddalasz się od mojego pokoju.
Nie opuszczam cię, ale twój ból staje się murem między twoim sercem a moim głosem. Zdrowie to nie tylko to, co jesz czy jak się ruszasz. To także to, jak myślisz, czujesz i kochasz. Gdy twój umysł jest pełen zmartwień, tracisz siłę. Gdy źle mówisz o sobie, ranisz świątynię od środka. Mówię ci, przestań ranić się własnymi myślami. Mów życie, mów światło. Nie jesteś bezwartościowy. Nie jesteś zbyt zniszczony, by się uzdrowić. Nie jest za późno. Ja jestem uzdrowicielem i mieszkam w tobie, ale mogę uleczyć tylko to, na co mi pozwolisz dotknąć. Otwórz swoje serce, otwórz swój umysł, otwórz swoje dłonie. Wpuść mnie. Prosisz o cuda, a ignorujesz małe codzienne cuda, które ci daję. Słońce, które wschodzi, by ogrzać twoje ciało, to moje uzdrowienie. Woda, która cię oczyszcza i karmi, to moje błogosławieństwo. Owoce i ziarna wyrastające z ziemi to moje dary dla twojej siły. Sen, który cię odnawia każdej nocy, to moja dłoń okrywająca cię pokojem. Przestań czekać na wielkie znaki, ignorując te święte, codzienne. Uzdrawiam poprzez to, co proste, naturalne, wierne. Moje ukochane, gdy ranisz swoje zdrowie, przygaszasz swoją zdolność służenia innym. Zmęczone serce nie może kochać w pełni, znużone ciało nie może dawać radości. Niespokojny umysł nie może modlić się z uwagą. Nie mówię tego, by cię zawstydzić, lecz by ci przypomnieć, jesteś potrzebny. Są ludzie, których życie dotkniesz i oni potrzebują najlepszej wersji ciebie. Silnej, spokojnej, żywej. Dlatego wzywam cię do zdrowia. Nie z dumy, lecz z celu. Moje ukochane, nie jestem tylko Bogiem twojego ducha. Jestem też Bogiem twojego ciała. Ukształtowałem cię z ziemi i tchnąłem w ciebie życie. To tchnienie wciąż w tobie jest. Gdy wdychasz, czuj moją obecność wypełniającą twoje płuca. Gdy wydychasz, uwalniaj ciężar, którego nigdy nie miałeś nosić. Twój oddech sam w sobie jest modlitwą. Traktuj go jak świętość. Pytasz, no panie, jak mogę zacząć? Zacznij prosto. Zacznij dziś. Nie czekaj na idealny moment. Wybierz jedną rzecz. Pij więcej wody. Odpocznij wcześniej. Mów do siebie z życzliwością. Wyjdź na spacer.
Módl się w ruchu. Uśmiechaj się z wdzięcznością. Każdy akt troski to ziarno, sadz je codziennie, a wkrótce wyrosną w siłę, jasność i pokój. Pobłogosławię Twoje wysiłki. Będę szedł obok Ciebie, gdy będziesz odbudowywać świątynię. Nie oczekuj doskonałości. Będą dni słabości, chwile pokusy, momenty, gdy wrócisz do starych nawyków. Nie uciekaj wtedy ode mnie, zbliż się. Nie odrzucam Cię, gdy upadasz. Pomagam Ci powstać. Nie liczę Twoich błędów, liczę Twoje powroty. Za każdym razem, gdy wracasz do mnie, niebo świętuje. Musisz pamiętać, moje dziecko, że zdrowie nie jest oddzielone od świętości. Im bardziej twoje życie fizyczne jest zgodne z prawdą, umiarem, wdzięcznością, czystością, spokojem, tym bardziej twoje życie duchowe rozkwita. Nie możesz głęboko mnie czcić, tonąc w ciągłym zaniedbaniu. Nie możesz w pełni kochać, żyjąc w ciągłym wyczerpaniu. Zdrowie jest gruntem, na którym wiara rośnie silna. Dbaj o nie, a zobaczysz, jak twoje połączenie ze mną pogłębia się ponad to, co mogą wyrazić słowa. Więc idź delikatnie przez życie. Nie musisz przyspieszać uzdrowienia. To podróż, nie wyścig. Jestem cierpliwy i chcę, byś ty też był. Słuchaj swojego ciała tak, jak słuchałbyś przyjaciela. Mówi do ciebie przez głód, ból, energię i zmęczenie. Nie uciszaj go. Ucz się od niego. Gdy żyjesz w świadomości, żyjesz w mądrości. Moje ukochane, pozwól moim słowom spocząć w twoim sercu. Nie przyszedłem, by potępiać, lecz by prowadzić. Twoje zdrowie nie dotyczy tylko lat życia, ale głębi połączenia. Gdy jesteś zdrowy, możesz czuć mnie w każdym uderzeniu serca, w każdym kroku, w każdym cichym oddechu. To jest prawdziwa komunia, niedaleka modlitwa, lecz żywa obecność. Tego pragnę dla ciebie, więc powstań, moje dziecko, zacznij na nowo. Dbaj o siebie jak o święty obowiązek, nie przykry obowiązek. Niech miłość prowadzi twoje wybory, niech pokój panuje.